Ja jestem Ania i witam was w Banana Clickerze, który króluje na Steamie. Dlaczego króluje? Bo mogą z niego wypaść naprawdę fajne skórki, więc dzisiaj sobie chwilę poklikamy i pokażę wam taką gierkę, jeżeli wam się będzie nudzić. No i po prostu klikamy sobie w tego naszego bananita, po prostu klikamy i to jest naprawdę tylko tyle. I może nam wypaść jakaś skórka, ewentualnie coś tam, nie wiem, jeszcze innego. O, i leci sobie plus dwa, plus jeden, plus dwa, plus jeden. No normalnie można sobie też e, klikera, nie? Zainstalować, ale słabo klikam, masakra. Da się jakoś bardziej tu? O matko, mo można się zanudzić, ale to jest po prostu banan clicker. Dobra, dwieście sześć i zobaczmy sobie, mamy inventory, mamy banana loading, tu mamy e, w ogóle tego banana, tu mamy jakiegoś po prostu exchange jednego. No i po prostu klikamy, aż nie zdobędziemy jakiegoś banana, albo zobaczymy, jak to wygląda w ogóle, w ogóle czy e, tam, bo tam banany są od ym, chyba trzech centów do nawet dwustu trzystu euro, z tego co widziałam. Tam koleś chyba wystawił też za dwieście pięćdziesiąt, nie pamiętam dokładnie, ale powiem wam, śmieszy mnie to, że po prostu klikamy, jak ktoś e, może sobie zainstalować nawet e, klikera i zdobywać sobie pieniądze od tak, nie? Muszę przestawić kliker. Nie wiem, czy słyszycie, jak klikam, prawdopodobnie tak napierdalam. O, na tym bananie to ma być, a nie, kurde, mi myszka zlatuje cały czas. Ui, no więcej niż siedem to ja nie wydylę sama. Ja pierdzielę, ale to jest klikania. Nie wiem, w ile dojdziemy. Myślę, że tak z pięć minut nagrania będzie, więc może, no na pewno do tysiąca, tak. O, teraz sobie przestawię i będzie git. Patrzcie, i osiem. Ja, ale to nadupcza. Lubię klikery, w sensie kiedyś lubiłam bardzo. Ale was to może denerwować. Na sto procent tak jest. Ale takie gry też są spoko, jak ktoś lubi, nie? Jak ktoś chce sobie tam pieniądze jakiegoś urąbać, to może sobie poklikać, jak mu się nudzi. Ja pierdzielę, jest dwu, e, druga minuta, a dopiero mam siedemset. I zobacz, ło, dziewięć było nawet, no bo klikam dwoma palcami teraz. Śmiesznie. Ale szybko. Dojdziemy do tysiąca i zobaczymy, czy coś nam wpadło. Czy jak to wygląda teraz. Bo jest trzecia minuta i jeszcze nie jesteśmy w tysiącu. Znaczy u mnie jest trzecia, u was pewnie będzie. Popatrzcie, jak to szybko leci i jesteśmy zajebiste. Znaczy ja jestem zajebista w tą grę. Naprawdę, no nie da się w nią przegrać. Myślę, że każdy będzie zadowolony, kto nie lubi aż takiej dużej rywalizacji. Już mnie palec boli.
O, dziesięć! Uuu. Dobra. Stop. I patrzcie, i nic nie ma. Exchange, coming soon, equip. Ale śmiesznie to jest w ogóle. Patrzcie. A, i on zmienił skórkę, to jest na taki banana loading. Ciekawe, czy coś uwalimy w te pięć minut. Niektórzy mają klikery i naprawdę po tysiącu, po dwóch potrafi im się naprawdę coś fajnego trafić. Ui. No, dziesiątki już chyba nie przebiję. Się kurde człowiek spocić może, powiem. Ręka odpada. Dobra, dojdziemy sobie do tysiąc pięćset, nie ma w sumie sensu dalej klikać, bo już mnie palce tak bolą, że to jest szok. No klikanie niestety w myszkę jest ciężkie. Nic nie mamy tak naprawdę, ale jeżeli ktoś chce sobie tak naprawdę pograć, cokolwiek zrobić, zobaczcie sobie. dwadzieścia pięć centów, jakieś nowości, bestsellery. Zaraz zobaczymy, zaraz zobaczymy, moi drodzy. Zobaczcie sobie, banana klikery. Widzicie, jakie są banany różnego rodzaju? Mamy, najdroższy banan jest za osiemset teraz. Tak wygląda. Więc śmiesznie, także jeżeli ktoś chce sobie poklikać, to proszę bardzo. Mnie gra nudzi, no wiadomo, jak kliker, ale jak sobie zainstalujecie klikera, to myślę, że możecie coś ugrać. Ja się z wami żegnam, cześć i pa!